O kurde. No i witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest kolejny odcinek z Deluxe, z Deluxe Ski Jump cztery. Ale zanim to, to zobaczycie jeszcze kapitalny skok na proszę, bardzo odebrany. Lecimy na dzisiaj będzie wyrównany konkurs. Bardzo wyrównany. O wiele bardziej niż gdy konkursy rozgrywamy na biegach dużych czy mamucich, bo wtedy ta rozbieżność jest znacznie większa. I właśnie mogłem kolego, koledze załatwić awans do drugiej serii, ale miejmy nadzieję, że nie. Paweł Wąsek, pierwszy zawodnik na liście startowej, skacze dzisiaj. Ojej, fatalnie. Znaczy cudownie, ale w tym złym sensie. Jak w progu, skacze dalej, Aszendal, czwarty zawodnik w kolejce. Też, też za wcześnie, wcześnie wyszedłem, ale to już bliżej punktu K. Taki skok na osiemdziesiąt dziewięć metrów. Jakub Wolny. O, może Jakub Wolny zapunktuje dzisiaj. Chłop to się dobrze wybił, naprawdę. Pierwsze takie wybicie, co można je ocenić. No, pierwsze sto dziewięćdziesiąt metrów. Pierwsze można je tak w miarę ocenić, tak naprawdę blisko tego idealnego wyjścia z progu, ale front wyszedł jeszcze lepiej. I front poleciał jeszcze dalej, ale to byłby po pierwszej serii. W ogóle wiatr się teraz troszeczkę przemienił na taki podnarty. Sato delikatnie spóźnił na progu niestety dzisiaj. Piotr Żyła, zawodnik, który nie należy nawet do top czterdzieści w tym sezonie. Dziwna sytuacja. Sytuacja. O, pięknie Piotrek. Teraz. Teraz to wystarczyło, żeby awansować. Mariusz Lindvik. Też za punktka. Peter Prevc. Bardzo mój głos nie będzie praktycznie słyszalny. Będzie słyszalny, ale pewnie będzie zrozumiałe. <clears throat> To, co teraz powiedziałem, pewnie nie, nie, nie zrozumiecie nawet. Keiichi Sato. Taki oto skok. Spóźniony na progu oczywiście. Ostatnie miejsce. Jednak znalazł się Kapturuje. Okej, jest kapitanem. Każdy się zgodzi. Gregor też fan w ogóle teraz skacze. Czyli zawodnik, który ostatnio skacze nieźle. Rower udane jak na razie. W ogóle byli skok. I mam nadzieję, że nie przeoczyłem niczego dzisiaj. Jest już siedemnasta pięćdziesiąt dwa, więc jeżeli były jakieś skoki dzisiaj, to, to prze, przegapiłem. A byłem cały dzień w domu, no bo się niestety nie czuję najlepiej. Znaczy właściwie to czuję się fatalnie. Od trzech dni. Ale pozwolicie, że oddamy skok Dawidem Kubackim, na szczęście następnie zobaczę Row R. Jak to się prezentuje wszystko. O, e, no panie Dawidzie Kubacki. Pan Dawid Kubacki dzisiaj chyba chce wygrać. No dobrze. Zobaczmy, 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 zobaczmy. Gdzie ja tu, ja tu zrobiłem screenshoty w ogóle całego tego planu. Row R, o, dobra. Moi drodzy, dzisiaj jest środa. Seria kwalifikacje mężczyzn są dzisiaj, a jutro jest konkurs indywidualny o szesnastej trzydzieści. No więc nie będzie mnie w domu jeszcze wtedy. Niestety. O ile pójdę do szkoły jutro, bo teraz nie byłem dzisiaj. Wczoraj byłem tylko na trzech lekcjach. A przedwczoraj to też w ogóle nie byłem w szkole, bo no nie wiem, jakaś chyba choroba czy coś. Podobno, tak, tak to się nazywa w dzisiejszych czasach. Ech, za moich czasów przed naszą erą takiego nie nazywano, tylko od razu zakopywano żywcem. Dziwno. Dziwne czasy, przyznam szczerze. Czy potem jakieś choroby, jakieś leki bierze na to? Przeciwbólowe w ogóle. Nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. No bo przed naszą erą to odcinali najczęściej coś, co bolało. Tylko pytanie, jak odciąć brzuch? No, problem spory. No to tak jak mówię, od razu zakopywano żywcem, nikt się tam zbytnio nie przejmował, że coś tam cię boli. No trudno, no musisz odejść, prawda? Yy, także no, brzuch mnie bolał generalnie. W poniedziałek tak, tak mnie bolał, że nie poszedłem w ogóle do szkoły. We wtorek poszedłem, chciałem napisać sprawdzian z angielskiego. Myślałem, że mi przejdzie, nie przeszło. Musiałem się zwolnić. Byłem na trzech lekcjach angielskiego, napisałem i spieszyłem do domu. A dzisiaj znowu nie byłem. Dzisiaj był bardzo ważny sprawdzian swoją drogą. Bardzo chciałem iść do szkoły. I wyobraźcie sobie, że w ostatniej chwili się zdecydowałem, że jednak nie idę. Bo naprawdę, już byłem ubrany, już miałem kurtkę ubraną i no, po prostu zabolało. Zabolało bardzo solidnie. Niestety nie mogłem iść do szkoły, no tak jak mówię, bardzo słabo, będę tu się sprawdzian pisać za tydzień czy coś. Jakiś, nie wiem, no podobno był bardzo łatwy. W sumie spodziewałbym się tego. Ale nam może kolega, nauczyciel zrobić trochę trudniejszy. Więc nie pisali.
No ale trudno, co mogę zrobić? Przecież nie ode mnie zależy, kiedy jestem chory, a kiedy zdrowy. Nie ode mnie zależy też, kiedy jestem chory psychicznie. Może zawsze? A może nigdy. Dobra. Władimir Zografski. Kończymy gadanie o chorobach, bo to bez sensu. trzynaste miejsce dla Zografskiego. Kilian Peier teraz na Państwa ekranach. Lider klasyfikacji generalnej. Czegoś na pewno. Ale na pewno nie Pucharu Świata. Które miejsce szesnaste? Jest szesnasty, czyli Wąskie, bo Wąsek jest dwudziesty pierwszy. Który jest Jakub Wolny ósmy, więc dzisiaj spora szansa na to, żeby zaawansować do drugiej serii. Bo to jest tam skok, nie wiem, ponad dziewięćdziesiąt parę metrów. No i na pewno nie spadnie teraz niżej niż Naoki Nakamura. Jest dziewiętnasty. Daniel Tschofenig. Znowu nie zmieniłem tego kasku. W ogóle ja nie ingeruję za bardzo teraz w te stroje skoczków. Mam w to wywalone kompletnie. Jak je ustawiłem, tak jest ustawione. Chyba Kubacki dalej prowadzi. Dobrze mówię? Tak. Kubacki dzisiaj totalny szef w pierwszej serii. Skoczył kapitalnie. Zajmuje kapitalną pozycję. Tam mój pies gdzieś może szczeka, możecie go tam słyszeć gdzieś w tle. Ale ja się nim za bardzo nie interesuję. Przynajmniej teraz. Teraz akurat nagrywam, że nie będę do niego chodził. Tam zresztą siostra jest, zaraz powinna go ogarnąć. Przed chwilą przyszła. W związku z czym myślę, że pies... O, już, już go chyba bierze nawet. Także, także, także będzie ok. Dobra, Thomas Lackner. Thomas Lackner cudownie w okolicach punktu K. Miejsce osiemnaste, no więc szansa na awans bardzo, bardzo nieduża. Hegli. Yy, trudno, trudno się skacze jak Greścina. Ale Greścina zawsze, to nie jest nic nowego. Natomiast czasem słabiej, czasem mniej. O kurde. To będzie dziś trudny konkurs. To było prawie nieustane. Kuba prowadzi, więc ja myślę, że tutaj nawet szansa, żeby prowadzić po pierwszej serii. Wilumstadt teraz. Co on tu robi? Przecież on był do niedawna jakimś, nie wiem, wiceliderem Pucharu Świata. Ale chyba się skończyła jego dobra forma. Ale brzuch boli, naprawdę. Nie wiem, czy jutro pójdę do szkoły, zobaczymy. Piszcie w komentarzach. No jeżeli w ogóle będą komentarze pod tym filmem, to może ktoś napisać, czy ma zamiar dzisiaj wieczorem obejrzeć klasyk Ligi Mistrzów Liverpool Real Madryt. Ja na pewno będę oglądał. Komu będę kibicował? Nikomu. Szczerze nikomu. Dlaczego? Nie, ani jedna drużyna, ani druga za bardzo nie, to nie należy tak naprawdę do drużyn, które, które lubię. Powiem szczerze, więc teraz wszystkich fanów Madrytu zawiodę. Ale powiem wam, że Barcelonę też nie lubię. Po odejściu Messiego Barca jest już do dupy. I tak, tak jak mówię, no nie lubię już Barcelony po tym, jak Messi opuścił ich. Więc Barcelona to jest dla mnie totalnymi ogórasami, które gdzieś tam się bujają w Lidze Europy. Yy, także no. Junshiro Kobayashi.
Junshiro Kobayashi. Ojej, wiecie co? Chyba Dawid Kubacki wygra tę pierwszą serię, bo ciężko, żeby <coughs> ktoś tu miał go pokonać. Robert Johansson. I takie skoki to jest dziewięćdziesiąt procent dzisiejszego konkursu. Zobaczmy, ile jest za punkt K, czyli dwadzieścia. dwadzieścia skoków za punkt K. To jest tragedia. Też będzie skok za punkt K. To dość znacznie, że, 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 że dokładnie. Które miejsce w ogóle? Czy punkt K wystarcza w ogóle do... Jak na razie wystarczy. Zobaczmy. Simon Ammann. Ale Ammann to niestety do punktu K nie doskoczy. Teraz Jan Herl. No! Ex aequo. Chociaż skok dłuższy, to jednak ex aequo. Więc mamy dwóch zawodników na pierwszym miejscu. Ciekawie się to dzieje. Daniel Huber, które miejsce jest dwudzieste. No więc nie najlepiej, nie najlepiej, zdecydowanie. Mógłby się postarać bardziej. Mógłbym się ja postarać w sumie bardziej. A i Ryoyu chyba bez drugiej serii. W sensie skok był dobry, bo był za punkt K, czyli wystarczający. Moim zdaniem gdzieś w okolicach punktu K to jest gwarancja drugiej serii. Yy, Granert teraz. Co tu Granert robi w ogóle tak nisko? On nie był gdzieś, nie wiem, w okolicach top trzy? Nie wiem, czy był, ale wiem, że teraz będzie na pewno. Miejsce czwarte. Dla High, dla Highbacka, nie, dla Highbacka dopiero teraz będzie któreś miejsce. Ojej, ale to chyba nie będzie nawet trzydziestka dzisiaj. Będzie, będzie trzydziestka. Ze, ze sporym fartem tak naprawdę do drugiej serii dochodzi. Hehe, dochodzi. Fajne słowo. Dla niektórych. Podobno. Które miejsce trzydzieste pierwsze, więc Tande. Tande, Taniel, Taniel Andre Dande. O! Ej, ten skok nie wyglądał na taki, co da prowadzenie, tak szczerze. Przynajmniej ten pułap lotu, ta sylwetka w locie. Tak nie wyglądała. Okej. To co, kończymy pierwszą serię. W sumie dość szybko zeszło. Muszę przyznać. Zobaczymy, jak teraz ostatni zawodnik.
Stabilnie w locie. I dwudzieste miejsce. Tande, co ciekawe, zupełnie niespodziewanie przyznam. Kubacki, Her, Lanišek, Stoch, Granerud. Granerud gdzieś tam w ogóle też ze Stochem remis. Aigner, yy, Freund, Fettner i Tschofenig. Dwóch Polaków w dziesiątce. Ciekawie się dzieje, ciekawie. czterdzieści jeden metrów. Czy będzie w stanie Filip Aschenwald tyle pofrunąć? Zobaczmy. Jest druga seria, więc myślę, że to już jest dla niego spory sukces. No, w miarę dobrze, w miarę dobrze. Thomas Lackner. Lackner niestety na drugim miejscu. Deschwanden teraz. O, Deschwanden skoczy dobrze. Deschwanden skoczy dobrze. Gdzieś tam, w okolicach tego drugiego, pierwszego. O, pierwszy, jest pierwszy. O ile ex aequo. Kurde, za dużo tych miejsc ex aequo dzisiaj chyba. Haybeck, on wygrał w tym sezonie jeden konkurs. Teraz też będzie gdzieś w okolicach tego topu jeden. Ale to już jest znacznie. Znacznie. To już jest znaczna, jest znaczna zwyżka formy. Zografski. No. Mm, Przefanaje. Dobrze, zobaczmy, jak skoczy Niemiec. On nie należy do top dziesięć, znaczy do top trzydzieści w sumie. I należał też nie będzie. To będzie chyba ostatnie miejsce dzisiaj. Nie, jest jeszcze Lackner gorszy. gorszy. Jeszcze Lackner jest jeszcze gorszy. O kurde. To będzie dobra próba. I bardzo dobrze wylądowany ten skok. I Daniel Hub. No. Jest drugi Domen Prevc. dwudziesty? Przecież przed chwilą był dwudziesty trzeci. Czemu jest dwudziesty? Wyjaśnijcie mi to, widzowie. Uuu! Piękny skok! Stefan Kraft. A on też jest dwudziesty, to było ex aequo. O, bardzo dobre skoki teraz. Eisenbichler. dziewięćdziesiąt siedem. Uuu, bardzo trudny skok. Gdyby nie to przechylenie, tak szczerze, to byłoby dobrze. Szósty, dobrze, lecimy dalej. Peter Prevc. Zobaczmy. Aha. No nieźle. Nieźle, nieźle. Marius Lindvik.
O! Trzecie miejsce. Jakub Wolny, co on tu robi w ogóle? Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ósmy. Johann Andre Forfang teraz. O kurde. Za wcześnie. Ale mimo wszystko. Yy, dostałem w ogóle lekcję już. Kolega wysłał. No, upadek też się musi zdarzyć. Uspaszkę teraz. Zawodnik, który walczy o lider Pucharu Świata, o to, żeby wygrać dzisiejszy konkurs. No i nie wygra dzisiejszego konkursu, niestety. Może wygra konkurs Piotr Żyła. Przypomnijmy, tutaj wszyscy mają szansę wygrać. Piotr Żyła też ma szansę wygrać, ale chyba nie dzisiaj. Nie, do dupy ten konkurs, tak szczerze, jak zwykle. Kto by się spodziewał. Trofenik, co skacze na punkt K. Junshiro Kobayashi, co to są za zawodnicy w ogóle? Jakieś gówno totalne. No nie, no to jest jakaś tragedia, moi drodzy, dzisiaj. W drugiej serii. Yy, trzech zawodników na dziesiątym miejscu. Może nawet czterech. No w końcu ktoś skacze za punkt K chociaż. To jest jakaś tragedia, naprawdę. Manuel Fettner. No nieźle. Severin Freund walczy o lidera Pucharu Świata. No i który? I ósmy. Clemens Aigner. Aha. No nieźle. Kamil Stoch! Co tu robi Polak w ogóle? Musimy to zmienić. Ewidentnie musimy to zmienić! Kamil Stoch jest pierwszy. Teraz Granerud. I Granerud chyba... No zobaczymy. Jest drugi. Teraz Anže Lanišek.
To będzie pierwsze podium Polaków w tym sezonie, coś czuję. No bo Stoch skoczył tak dobrze, że może wygra nawet konkurs dzisiejszy. Kubacki. Kubacki. Ale Kubacki nic nie zrobi. Herl jeszcze tutaj jest ok. Co zrobi Herl w ogóle? No, gdzieś drugi moim zdaniem. Nawet trzeci. No i zobaczmy. Nie wiem, kto wygrał konkurs. Stoch wygrał konkurs. Graner drugi. Tutaj trzeci. No, tak to wygląda. Stoch w ogóle <laughs> pierwszy raz Pola wygrywa w tym sezonie. No więc jest ciekawie, jest ciekawie. Kiedy trzy zwycięstwa dalej. Tutaj tak to czy gdzieś odskoczył? Ten pan w ogóle odskoczył, on był gdzieś, nie wiem, nieważne. Kamil sto szesnasty. Pierwsze zwycięstwo w sezonie. No więc oficjalnie czterdzieści osiągnięte, panie. No nie, no znowu taka skocznia mnie rozwali coś zaraz. Co ja robiłem? To był największy błąd dać takie skocznie do Pucharu Świata. No nieważne. Ja dziękuję wam za dzisiejszy konkurs, a zaraz lecimy znowu. Mam trochę czasu. Jest osiemnasta dziewięć, mam trochę czasu, więc nagrywać kolejny się.